Wesoła Scena zaprasza. Słuchaj, śpiewaj i baw się razem z nami. Ćwiczenia z tego filmiku przygotują Was do grania w orkiestrze perkusyjnej. Mam nadzieję, że będziecie się przy tych ćwiczeniach dobrze bawić. Na początek obejrzyjcie dwa razy fragment, w którym łapka pokazuje na mapie różne symbole. Za pierwszym razem uważnie słuchajcie muzyki i spróbujcie zapamiętać kształt i kolejność znaków. Za drugim razem klaszczcie dokładnie wtedy, kiedy łapka wskazuje poszczególne wzory. Jesteście gotowi? Zaczynamy! A może wymyślicie, co oznaczają poszczególne znaki? To pomoże Wam je lepiej zapamiętać.
Hanka, Hanka. Hanka to jest. Dżokejkę weź.
W kolejnym ćwiczeniu łapka już nie będzie Wam podpowiadać. Sami musicie wskazywać palcem poszczególne symbole na mapie. Muzyka będzie Wam pomagać, tylko uważnie jej słuchajcie. A link do pliku P D F, żeby taką mapę sobie wydrukować, znajdziecie w opisie pod filmikiem. Dzieciaki z Wesołej Sceny poradziły sobie z tym zadaniem znakomicie. A Wy dacie radę? Druga linijka.
Bum, cyk, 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 bum, cyk, cyk, cyk. Bum, cyk, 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 bum, cyk, cyk, cyk.
Czwarta.
Bum, cyk, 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 bum, cyk, cyk, cyk.
Piąta.
Noga! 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 Raz, dwa, trzy, cztery, bum! Cyk, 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 bum! Cyk, cyk, cyk. Bum! Cyk, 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 bum! Cyk, cyk, cyk.
Oryginalne pliki M P trzy z muzyką do zabawy znajdziecie na naszej stronie w w w kropka wesoła scena kropka p l. Potrzebne linki są jak zawsze w opisie pod filmikiem. Zapraszamy!